Nasza droga Pani powiedziała: Nie bójcie się, nic złego wam nie zrobię. Skąd pani jest? Zapytałam. Jestem z nieba. A czego pani ode mnie chce? Przyszłam was prosić, abyście tu przychodzili przez 6 kolejnych miesięcy, dnia 13 o tej samej godzinie. Potem powiem, kim jestem i czego chcę. Następnie wrócę jeszcze 7. raz. Czy ja także pójdę do nieba? Tak. A Hiacynta? Też. A Franciszek? Także, ale musi jeszcze odmówić wiele różańców. Przypomniałam sobie dwie dziewczynki, które niedawno umarły. Były moimi koleżankami i uczyły się tkactwa u mojej starszej siostry. Maria das Neves jest już w niebie? Tak, jest. A Amelia? Zostanie w czyśćcu aż do końca świata. Czy chcecie ofiarować się Bogu, aby znosić wszystkie cierpienia, które On wam ześle jako zadośćuczynienie za grzechy, którymi jest obrażany i jako prośba o nawrócenie grzeszników? Tak, chcemy. Będziecie więc musieli wiele cierpieć, ale łaska Boża będzie waszą siłą. Wymawiając te ostatnie słowa, łaska Boża rozłożyła po raz pierwszy ręce, przekazując nam światło tak silne, jak gdyby odblask wychodzący z jej rąk. To światło dotarło do naszego wnętrza, do najgłębszej głębi duszy i spowodowało, żeśmy się widzieli w Bogu, który jest tym światłem, wyraźniej niż w najlepszym zwierciadle. Pod wpływem wewnętrznego impulsu, również nam przekazanego, padliśmy na kolana i powtarzaliśmy bardzo pobożnie: O Trójco Przenajświętsza, uwielbiam Cię. Mój Boże, mój Boże, kocham Cię w Najświętszym Sakramencie. Po chwili nasza droga Pani dodała: Odmawiajcie codziennie różaniec, aby uzyskać pokój dla świata i koniec wojny. Potem zaczęła się spokojnie unosić w stronę wschodu i wreszcie znikła w nieskończonej odległości.